Siemaneczko, z tej strony Michał Games i dzisiaj ze mną jest Janusz. Tak, też taki, kurde, Janusz szuka doliny.
Cześć, siemanko.
Yy, Dobra, i oprowadzimy was po gospodarstwie. No i tutaj na, to jest na pierwszy rzut oka to jest pick-up T T. Tutaj, tutaj o jest tower. Dobra, wyjdziemy. Dobra, idziemy na pierwszy rzut. Tutaj o, otw otwórz hangar. Bo szybciej biegasz ode mnie.
Otwieram.
Tutaj mamy Agnoliner. Dokładnie Agronalnej.
Agro. Agro.
Nie wiem dokładnie jak ona jest, jaki model. I tutaj mamy so, Konow T M K dwa, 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 dwa myślnik siedem, siedem tysięcy. Dobra. I,
Tu mamy Manitou.
i ładowarka Manitou. Massey Ferguson osiemset siedem, osiem, osiem tysięcy siedemset, siedemset trzysta siedem.
Tu mamy Claas. Y,
Claas Axion wer, wersja tego. Nie wiem jaka tam wersja jest. I tutaj mamy New Holland T siedem trzysta, trzysta piętnaście.
siedem.
I to jest Ma-, Massey Ferguson osiem tysięcy siedemset trzydzieści siedem. Fendt siedemset dwanaście Vario wersja Black. Nie patrzcie tutaj na T T. To ja wybierałem.
Ładny fel.
Fendt sześć dwa siedem pięć L i Fendt tutaj nie wiem jaki on jest, siedem przecinek pół, siedem, siedem, dziesięć przecinek siedem metra. I tutaj Fendt sześć dwa siedem pięć L, trochę mniejszy, bo siedem przecinek sześć też Fendt. Dobra. No to ty bierz ciągnik i jedź już na pole, ja dokończę uprowadzenie. Pierw bierz jakiś ciągnik sobie, jeśli chcesz.
Stać.
I kurde, swojego klasika bierzesz.
A jak?
Tutaj jest Bregman G T W cztery trzysta trzydzieści. Lemken Titan jedenaście.
Lagi mam trochę.
Warsztat. Nie wiem. Sortlert X X L osiemset dwadzieścia pięć, Lemken dwunastometrowy, nie wiem dokładnie jaka to jest ten, bo nikt nie pisze. Horsch dziewięciometrowy, nigdzie nie pisze. Tutaj jest, mamy drugiego Horscha. Tutaj jest Bredar. Tutaj jeszcze jest Central Citytal czterysta pięćdziesiąt. Dobra. Lecę. Kurde, zawiesiłem się. Dobra, jestem. Ej, ty dosyć szybko mi poszło z tym prowadzeniem.
Otwórz mi tu hangar.
Już otwieram ci. Wyjeżdżaj. I bierzemy się za żniwa. Dobra, biorę też kombajn już i jedziemy. Tylko uważaj, żebyś się złamał. Dobra. Ej, ej, ty już pojechałeś ciągnikiem?
Dobra, umiem.
Tak. Ale dosyć szybko mi poszło, co?
No, no, no.
O kurde, walnąłem. Dobra, drzwi są przestawione.
Jeden przy... Ej, kosimy jeden przy drugim. Okej? Ej, ja jedź za mną, okej? I na polu się rozłożymy.
Okej. Dobra, włącz koguciki.
O, ciężko się wyłamać będzie.
No, tutaj się ciężko wyłamać. Mi się łatwo wyłamie, bo ja malutki header mam.
Mały header to każdy umie się wyłamać, ale taki jeszcze samochód jedzie do tego.
Wiem, to jest drażniące, te samochody są.
Jeszcze te ścinki.
U mnie wszystko płynnie u ciebie idzie.
Najszybciej to jadę trzynaście na godzinę.
Masz chociaż szczęście, że nie dwa, jak mój kolega. Gdzie ty jedziesz? Aha, tam.
Na pole.
Aha, tam na polu się rozłożymy, okej.
Będzie najlepiej.
Okay. Weź je skręcaj.
Koguty to wszystko psują. Weź wyłącz koguty najlepiej. Wyłączyłeś?
Wyłączyłem.
O, od razu lepiej idzie. Weź ten obok mojego.
Tylko wiesz, co jest najgorsze? Tylko że ja mam ten gorszy ten.
A na sieczkę zadamy?
Tylko że mi...
Czy na, na co na sieczkę?
Yy, na, na pokos.
Zobaczymy, co to będzie szło.
Ej, jak zacząłeś kosić, od razu mi F P S-y skoczyły.
Na ile?
Na ile? Yy, z, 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 z dziesięciu na dwadzieścia.
Widzisz, dobra, koś obok mnie.
No. Ej, dosyć szybko mi poszło z tym tym.
Kurna płot.
No, z tym płotem jest najgorzej. Tylko weź jak staraj się, żeby te pokosy były proste.
O.
Dobra, tej poprzeczniak porobię. Ale dosyć szybko nam pójdzie z tymi żniwami na dwa kombajny.
No. No teraz. Kto będzie oglądał odcinek, zapraszamy na live'a.
No, będzie gdzieś jak po osiemnastej, osiemnasta dwadzieścia.
Jutro.
Nie, to będzie, to będzie jak ja to wrzucę, to będzie dzisiaj, w sobotę. Bo dzisiaj jest piątek, a to będzie w sobotę.
Dzisiaj? Rano?
No rano. Przecież, przecież nie wrzucę tego o pierwszej w nocy.
Mm, tak. A do której gramy dzisiaj?
Dzisiaj się da. Bo chcę jeszcze, bo jeszcze muszę tego nowy nabytek zrobić, bo presy zapomniałem.
Jaki nowy nabytek?
No przecież presę muszę zrobić. Przecież presę zapomnieliśmy wziąć.
No, no to się poleci.
Poleci z presą i tego, i będzie prasowanie i zbieranie, co? Jutro.
A to w następnym odcineczku.
No tak. Ej, patrz, ej, ej, wiesz co? Ty rób tutaj tego, tego. Ty rób tutaj tego cypelka, a ja tutaj będę robił ten.
Nie, tak źle.
Kurde, omijak.
Już mam ponad trzydzieści procent.
A ty masz wielk-, większy header. W ogóle zacznijmy od tego.
No to ja sami. Staram się robić proste wałki, żeby lepiej było prasować.
No. Będzie się przecinał, czy co?
Przecinam się prosto.
Okej. No to ja, no to tego, ja będę tutaj robił, a ty będziesz robił tam ten mniejszy kawałek, okej?
No spoko.
Ja mam dwadzieścia procent.
Ja czterdzieści.
Bo ty masz, ty masz o, o trzy i je-, i jedną, jedną dziesiątą y, więcej.
Światło, światło. Kot.
Ej, mi się tego, mi się przypomina piosenkę y, tego, że czterdzieści procent i akurat ty mówisz, ile masz procent, czterdzieści.
pięćdziesiąt.
Też lepiej. A ty tak wygląda, jakbyś ci już był przy końcówce i nadal jechał prosto. A jeśli na, jak już nakosi zbiornik, to ja sobie trochę tym większym pokoszę.